Kroku dowódcy uroczystości dotrzymuje kompania honorowa prowadzona przez kapitana Artura Sowę. Wraz z kompanią honorową defiluje przed Państwem poczet sztandarowy osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej w składzie: dowódca pocztu kapitan Krzysztof Kordaszewski, sztandarowy młodszy chorąży Jerzy Lewandowski i asystujący starszy kapral Bartosz Pieśnik. A teraz przed Państwem osiem pododdziałów. Pierwszym z nich dowodzi podpułkownik Waldemar Cieślik. Drugi w defiladzie prowadzi podpułkownik Jacek Jackowski. Kapitan Mateusz Iwaniuk jest dowódcą trzeciego pododdziału z dziewiętnastej Lubelskiej Brygady Zmechanizowanej. Czwarty pododdział z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej prowadzi podporucznik Ostrowski. Piątym pododdziałem wystawionym przez dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców Podhalańskich dowodzi podporucznik Nowak. Kolejny szósty pododdział wystawiony przez osiemnasty Pułk Logistyczny prowadzi porucznik Rybak. Do trybuny honorowej zbliża się pododdział siódmy wystawiony przez osiemnasty Batalion Dowodzenia. Dowodzi nim kapitan Paweł Kącki. Kolejnym pododdziałem wystawionym przez osiemnasty Pułk Przeciwlotniczy dowodzi porucznik Paweł Kołodziej. Tradycyjnie jako ostatnia z placu schodzi Orkiestra Wojskowa z Siedlec pod dowództwem porucznika Pawła Krefta. Tamburmajorem jest młodszy chorąży Michał Kryc. Nagrodźmy, proszę Państwa, naszych żołnierzy wielkimi brawami.
Szanowni Państwo, dobiega końca oficjalna część obchodów święta osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej.